Autoplaneta. Nowe samochody premium.
Cześć Błażej.
Cześć Karolina.
Czym zajmujesz się w firmie?
Jestem doradcą klienta. Zajmuję się ofertowaniem, pierwszym kontaktem, obsługą naszych, naszych klientów.
Mhm. A jak e, długo już pracujesz?
Szósty miesiąc w firmie jestem, także jeden ze świeższych transferów.
Okej. Mhm. A dlaczego akurat Autoplaneta?
Autoplaneta ma już naprawdę solidną pozycję na rynku i był to swoisty awans dla mnie po prostu.
Mhm. E, A czy e, ogólnie już wcześniej interesowałeś się motoryzacją i czy to już była Twoja pasja wcześniej?
Tak, tak, jestem w branży motoryzacyjnej już ładnych siedem lat, także doświadczenie jak najbardziej jest.
A. Jaką formę finansowania najczęściej wybierają Twoi klienci?
To znaczy leasing operacyjny i najem cieszą się bardzo porównywalnym u nas zainteresowaniem, natomiast leasing operacyjny to nadal jest najpopularniejsza forma finansowania auta nowego w segmencie premium.
Mhm. Mhm. A jakbyś miał powiedzieć, e, czy Twoi klienci, oni się e, tak e, w miarę e, porówno rozkładają na e, wybór marek e, samochodów, czy, czy raczej tak?
Tak, bardzo porówno nawet bym powiedział, tak, tak. No, oferujemy segment premium, także tutaj w zasadzie czego by klient nie wybrał, no to, to są auta dość wyjątkowe.
Mhm. Mhm. Czyli nie przeważa jakaś dana marka?
W mojej sprzedaży aktualnie nie.
Mhm. Okej. E, A Błażej, powiedz mi, czy, czy są pytania, na które nie znasz odpowiedzi?
Na pewno takie są. Na pewno takie są. Mam nadzieję, że dzisiaj nie padną.
<laughs>
Także.
Również mam taką nadzieję. Em, No a skąd w Twoim życiu e, wzięły się samochody i ta cała pasja?
To znaczy ja akurat mam tą przyjemność, że zaczynałem od samego dołu drabinki, czyli już ustawiania aut równo na placu, także, także znam całą, całe jakby od dealerstwo od podszewki, bo obserwowałem pracę handlowców.
A. Mhm.
Fajnie, że udało mi się w pewnym momencie też nim zostać, także zapraszam.
<laughs> Okej, super Błażej, bardzo Ci dziękuję za rozmowę, miło było Cię poznać i dziękuję.
Dziękuję ślicznie. Dzięki Karolina, mnie również.
Autoplaneta. Nowe samochody premium.